No nie jest, nie jest. trzynaste miejsce Klaudii w konkurencji C jeden. Po już wczorajszym niedosycie na K jeden, gdzie była jedenasta i brakło dosłownie centymetra, żeby wejść do finału. No także tak, no można powiedzieć, że kolejny niedosyt. Mam nadzieję, że ten niedosyt przekujemy na, na, na e, Igrzyska Olimpijskie, gdzie jak wiadomo apetyt rośnie w miarę jedzenia. E, no też jakby Klaudia bardzo chciała się zaprezentować przed domową publicznością, e, bo były rozważania, żeby nie startować, bo już ta baza naprawdę, którą e, kreowaliśmy w ciągu zimowych przygotowań, no już zaczyna wygasać, wygasać w związku z tym, że no, pierwsza impreza konkretna była Mistrzostwa Europy, gdzie powiedzmy mieliśmy ten pik, jeżeli chodzi o formę i, i potwierdziła to zdobywając Mistrzostwa Europy. Później odbyła się kwalifikacje olimpijskie, gdzie musiała to potwierdzić w C jeden, więc jakby ta baza zimowa, widać, że mimo wszystko czasowo starczy to wszystko na nawiązanie w mm, rywalizacji z Jessicą, która jest dla nas jakby wyznacznikiem medalowym, jeżeli chodzi o igrzyska. Starczy to czasowo, ale no ten, ten zmęczenie sezonowe już się widać, że nawarstwia i po prostu musimy się odświeżyć i, i popracować znowu nad tą bazą. Także widzimy się w Paryżu za dwa dni na restart <laughs> tego wszystkiego. Oni też wiedzą i są nastawieni, że będzie to ciężki dla nich okres, bo też dzisiaj na starcie na przykład nie mamy Grzegorza Hedwiga, nie zaprezentował się przed nami, ale tu ze względu na czystą profilaktykę, której też nie chcieliśmy zaniechać, bo boryka się już od początku sezonu z bólem łokcia. No więc tutaj jest z fizjoterapeutami i lekarzami podjęliśmy decyzję, że lepiej jest ten start odpuścić i, i przekuć to na mocniejszą pracę przed Paryżem, gdzie tam dla Grzegorza będzie kluczowy moment. Wychodzimy z założenia, przynajmniej stricte trenersko, że ten pik można przygotować dwa razy w ciągu roku. Na całe szczęście te Mistrzostwa Europy i, i e, Igrzyska Olimpijskie są na tyle odległe, że jesteśmy w stanie sobie jeszcze to wykreować i, i przypomnieć sobie tą bazę zimową. E, no więc myślę, że te niedosyty, gdzie Klaudia oczywiście e, nie uroniła łzy na, na, na mecie, myślę, że to przyniesie efekt w Paryżu i po prostu e, pozwoli mocniej popracować. Jeszcze będzie to dodatkowa motywacja, bo wiadomo, e, wygrane motywują, ale porażki jeszcze bardziej.